Dzień dobry Woda się właśnie zagotowała Jest sobota Minęło już trochę czasu odkąd e, rozmroziłam sobie e, mus do pumpkin spice latte W końcu odważam się spróbować, zobaczmy Pachnie dobrze O razu. Jak dobrze, że to się jednak nadal udaje w sensie, że nie zepsuło się ani nie straciło smaku o. Mm, nie trafiłam do buzi. Mm. Proszę Państwa, sobota. Pierwsza sobota października. Nieprawda, bo y, pierwszy października był sobotę, więc nie pierwsza sobota października. Ale dzień zaczyna się. Dobrze. I w ogóle z tym Pumpkin Spice Latte to jest taka historia, że sami wiecie, um, chyba wiecie, e, że to jest taki cringe'owy napój. E, I ja go poznałam jakieś 7-8 lat temu nawet. No i też od razu było z założeniem, że hey, Pumpkin Spice Latte to w ogóle e, to to że tak się nie powinno. W ogóle Starbucks, te złe rzeczy i ta sprawa, takie sprawy. Um, zamknę drzwi, żeby tak nie hałasował. Ja jeszcze trochę niewyraźnie mówię, bo y, mimo y, pełnego makijażu, to y, jeszcze się nie rozbudziłam. I y, mimo, że wypiłam też już jedną kawę, zwykłą, ale jakoś tak y, miałam z tego Starbucksa w drodze do ówczesnej pracy i Chciałam sobie dodać trochę magii do codzienności, do tego każdego poranka, kiedy wstawałam super wcześnie rano i musiałam iść do biura, i było brzydko i strasznie i źle. I weszłam do tego Starbucksa, mimo niechęci do korporacji, wiecie, może pracowałam dla korporacji, co to ja w ogóle, który. Wszystko jest dla ludzi. No i poszłam do tego Starbucksa. Wziąłam sobie to Pumpkin Spice Laty, stwierdziłam, ach spróbujemy. Ja wtedy jeszcze wcale nie byłam taką fanką dyni ani nic, ale zawsze lubiłam korzenne przyprawy. Jezu, kardamon. Y, tfu, nie, kardamon to najmniej akurat, ale y, cynamon, gałka, muszkatołowa, tołowa imbir. Mm, mm. No i wzięłam to Pumpkin Spice dla i słuchajcie myślałam, że... Myślałam, że jestem w niebie. Po prostu pierwszy łyk tej kawy to było spełnienie marzeń. No, ja od tamtej pory się uzależniłam. Z tym, że z czasem zaczęłam też wprowadzać dnie do diety i słodkie ziemniaczki, i jakoś zaczęła, zauważyłam, że tam jest głównie cukier w tej kawie, oczywiście. Zresztą te 5 lat temu była dużo lepsza niż jest robiona teraz. Jak się przeprowadziłam do Krakowa, to z racji tego, że byłam gdzieś totalnie, mieszkałam na Zadupiu i najbliższy Starbucks był pół godziny drogi tramwajem ode mnie, więc stwierdziłam, że okej, okay, ja muszę wypić jesienną kawę, wiecie, to, było, to już był taki rytuał, że jesienią w październiku musiałam wypić pumpkin spice latte, um, no. a wtedy nie mogłam, więc zrobiłam sobie sama i słuchajcie, ja wtedy jeszcze nie miałam żadnego sprzętu, nie miałam żadnego miksera, miałam tylko sitko, łyżkę i w zasadzie tyle i garnek, a nie, to czekajcie, dynie się piecze, no więc upiekłam tą dynię i przeciskałam ją przez sitko łyżką. To była zbrodnia na sobie samej, niesamowita, ale wyszło takie. To był najlepszy syrop, pumpkin spice do czegokolwiek, jaki w życiu zrobiłam, jaki w życiu próbowałam. Drugi raz mi się nie udało tak dobrze żadnego zrobić, pewnie dlatego, że nie wkładałam już później tyle siebie w Przyciskanie tego musu przez sitko, tylko używałam już miksera, a teraz y, mam termomiksa, więc y, zobaczmy, jak smakuje kawa z takim musem. Y, piłam ją rok temu, ale wiecie, rok temu. A i jeszcze mam y, taki czajnik, że mogę tylko ustawić wodę na przykład na 80 stopni, więc jest gotowa do picia. cudowne tak smakuje szczęście mmm mmm <laughs> Czas, którego nie spędzam na bieganiu po urzędach i chorowaniu, wypełniają mi ogólnie całkiem przyjemne aktywności, jak na przykład barbecue i fraszówki ze znajomymi. Ale jako, że nie jestem super vlogerką, to nie umiem ani zaplanować sobie nagrywania czegoś, ani nie umiem też dobrze nagrywać gdzieś właśnie tutaj, albo podłoga, albo nie wiadomo co, albo. Obdtyłek tyłek na środku kadru, więc tutaj jeszcze pozostaje mi dużo do wyćwiczenia. Natomiast, no tak, planszówki planszówkami, ale tutaj właśnie też byliśmy na największych targach gier planszowych chyba nawet na świecie, przynajmniej jednych z większych w Essen, no i tak, cóż, to są takie przebitki z tego, co udało mi się wyciąć z nagrywania podłogi i z udawania, że wcale nie nagrywam, chociaż wszyscy tam nagrywali, ale ja się trochę jeszcze wstydziłam, też nie chciałam ludziom wchodzić w stoły. Ale ogólnie cała wystawa, całe targi były super ekstra i mam nadzieję kiedyś to powtórzyć, zrobić jakąś lepszą relację, a tymczasem tak, właśnie tak spędzam czas. Mam nadzieję, że też spędzicie czas miło z, z tą muzyczką, którą wybrałam na tło. teraz zauważyłam, jak mój Wiedźmi Kapelusz idealnie pasuje do mojego swetra. W ogóle wygląda pewnie na to, że całą jesień chodzę w jednym swetrze. Poniekąd tak jest, bo mam chyba mam zaledwie kilka takich wygodnych, ciepłych, fajnych sweterków na jesień. No i co? I chodzę w nich na przemian. Ja ten październik znowu przechodzę jak wrzesień. Jest już Zaraz koniec października. Ja jeszcze nie złożyłam vlogów, które nagrywałam w ciągu tego miesiąca, aż dwa. To będzie trzeci. I aż nie wiem, czy czasami to nagranie nie będzie jednak elementem tego, co w końcu zmontuję, bo chyba się za to wreszcie wezmę. No, ale tak. Październik. I ja. Przepływa zupełnie niepostrzeżenie. Nawet nie wiem, kiedy ten czas zleciał. Kubek z czarnymi kotami. Całkowicie wiedźmowy. Słuchajcie, ja nawet tej kawy z musem, z musem dyniowym nie wypiłam tyle. Wypiłam ją tylko ten jeden raz, kiedy sobie zrobiłam właśnie tutaj przy okazji vloga. Tak, to jakoś w ogóle nie mam głowy w tym miesiącu ani do przyjemności, ani do czegokolwiek poza standardowym praca dom, praca dom. Na szczęście pracuję z domu, więc chociaż tyle, że nie muszę daleko chodzić. No, ale tak pora się troszeczkę jednak w końcu ogarnąć po raz kolejny. Takie ogarnianie się regularne, no cóż, wpisane jest w rzeczywistość, w ludzką codzienność. Tak więc nie poddaję się. Mam nadzieję, że nie wywalę tych filmików, które nagrywałam te kilka razy w październiku, podając się, że już tak za późno. Trudno. Tym bardziej, że troszeczkę trzeba będzie zmienić tutaj. Wydźwięk tego kanału. Nie rezygnuję absolutnie z magii, absolutnie nie. Tarot, duchowość, rejki, to wszystko pozostaje częścią mojego życia, to jest częścią mojego życia i też będzie częścią tego kanału. Jednak nadchodzą zmiany, o których już też wspominałam wcześniej. I tutaj yy, miałam pokazać tarota, że nadal jest w moim życiu, leży na biurku obok mnie. Żeby, na potwierdzenie tego, że tarot dalej. I cały czas stawiam tego tarota, cały czas czytam ludziom, więc w razie czego zapraszam do kontaktu. Ale tak jak mówiłam, troszkę się zmienia. Życie po to jest, żeby się ciągle rozwijać, ciągle próbować nowych rzeczy, i ja też próbuję nowych rzeczy. Nie wiem, czy już w tym filmie. Jeżeli to będzie kontynuacja jednego vloga. Czy w poprzednim vlogu, w poprzednich vlogach opowiadałam, że jechałam do urzędu specjalnie, żeby załatwić pewną sprawę, ale to nie wypaliło No i pojechałam jeszcze raz, bo już minęło tyle czasu od tamtego czasu. No i się udało. Jest, i mamy to. I jeszcze czekam na jeden dokument. Jak tylko go dostanę, i wyślę dalej. No to się chwalę. Będę wróżką nie tylko od tarota. No, ale dzisiaj już mamy piąteczek. I wbrew temu, mimo tego, że wróżki, czarownice, osoby uduchowione lubią również poniedziałki, to piątki jak najbardziej są tak samo lubiane, jak wszyscy je lubią. Więc dzisiaj piątek, jest już po południu. Wszystko już pozamykane, pokończone. Ja siadam do montowania filmików. Przepraszam, nadal nie wiem gdzie tutaj patrzę. Porozmontować te vlogi, może dołożyć to gadanie i wolne. Tak, więc miłego, wolnego. I do zobaczenia w następnym nagraniu. Albo jeszcze tutaj we vlogu, albo w następnym. Regularne nagrywanie, czy w ogóle takie odczucie, żeby wyciągać telefon, aparat w różnych momentach dnia, to jest coś, nad czym nadal muszę pracować i mi nie wychodzi. Ale robię progres, jednak wyciągnęłam aparat, żeby było lepiej mnie słychać, bo zmontowałam część nagrań z października i no nie brzmi to jednak super. Jestem bardzo niepocieszona, bo specjalnie sobie zamówiłam nowy telefon z super jakością nagrywania, żebym mogła robić vlogi, czego nie robię, ale gdybym w końcu weszła w taki flow vlogowania, no to, to byłby idealny telefon właśnie ku temu, a okazuje się, że e, nie ma mini jacka, nie ma nic, a ja mam jeden mikrofon mam na USB, drugi mikrofon na e, jacka, a tu nie ma nic, więc e, no kiepsko kiepsko z, tym, z tą jakością dźwięku. Chociaż dziwne, bo w pierwszych nagraniach z, tele, z telefonu to brzmiało całkiem nieźle, a teraz nagle jakoś tak jak z podwody, wody, więc nie wiem, czy już coś zepsułam w tym telefonie. Ogólnie um, zrobiłam sobie oko, żeby mnie było widać w ogóle na tym nagraniu, ale mam już poniedziałek ostatnio odzywałam się w piątek no i. No, i weekend mnie zniszczył. Słuchajcie, jak to jest, że człowiek siedzi w domu, spędza czas w domu, siedzi grzecznie, nawet okien nie otwiera. Chociaż dom był, był wietrzony, więc to nie tak, że się zakisiłam w swoich własnych zarazkach, ale tu nagle, proszę bardzo, w poniedziałek gardło boli, katar w ogóle zmęczona, głowa boli. O co chodzi. Wydawałoby się, że ja powinnam wiedzieć, prawda, jako certyfikowana naturopatka, ale powiem Wam ten rok. O, jeju, ja myślałam, że w poprzednim roku było ciężko i że byłam tak zakręcona, wiecie, przeprowadzką i tym wszystkim, że e, zapomniałam zupełnie o kontakcie ze sobą. A tu się okazuje, że jak się nie przerwie tego cyklu, to on potrafi trwać nawet dwa lata. No, i tak sobie się ciągnie. Ale przerywamy powoli. Dostałam dzisiaj maila potwierdzającego, że ten proces, który rozpoczęłam, przez który chodziłam do tych urzędów w mieście, no może jeszcze nie dobiegł końca. Bo słuchajcie, ja liczyłam na to, że ja dostanę to potwierdzenie mailowo, że ja będę mogła już z tego korzystać. A oni to wysyłają pocztą. Co prawda pan mi napisał o 8 rano, że on już to wysłał, więc jest duże prawdopodobieństwo, że Listonosz przyniesie mi to, na czym mi tak zależy już jutro. Ale naprawdę powiem wam, Niemcy i ich taka takie zaawansowanie przyszłościowe jest po prostu oh, karygodne. No. Ale jeszcze z takich dobrych rzeczy. Dobra, to jest mimo wszystko dobre. Dostałam potwierdzenie, że zostało wysłane. Jutro, najpóźniej pojutrze e, będzie już ogarnięte, będzie zamknięte, będę mogła powiedzieć, co się dzieje. Tylko mam nadzieję, że mi nie zabiorą miejsca. E, w ogóle patrzę sobie tak przez okno, bo tam ciągle spadają liście z drzew. I czasami, tak kątem oka, jak patrzę, to wydaje mi się, że pada śnieg. I mam takie. Co to? Jak to? Już grudzień? Co bym się wcale nie zdziwiła, jakby się okazało, że, że tak, to już grudzień nadchodzi. Um, słuchajcie, piję w końcu tą moją kawę z syropem Pumpkin Spice, który sobie sam zrobi, sama sobie zrobiłam. I um, jest pyszna. Już się ja też zaczęłam obawiać, że jak ja to wyciągnęłam z zamrażarki i stawiłam do lodówki, wiecie, i ja nie ogarniam ogólnie życia i wszystkiego ostatnio. Przyznaję się bez bicia, że jest totalny chaos. Agata, Wiedźma Chaosu. Ma być taki serial na, na Disney Plusie. <noise> to o mnie. Um, tak. I martwiłam się, że jak wyjmę to z zamrażarki, wstawię do lodówki, że to szybko spleśnieje. No bo czemu nie, prawda? Coś dobrego sobie zostawię na dłużej, spleśnieje. Ale nie, nie. Jest jeszcze świeżutkie, pyszne, aromatyczne. I piję sobie właśnie tą kawę z tym moim domowym syropem. A w piątek zrobiłam pizzę z musem dniowym. Słuchajcie, jesień, październik. Dlaczego on już dobiega końca? Dlaczego ja nie zdążyłam tego wszystkiego jeszcze załapać za szybko? Zdecydowanie za szybko ten czas leci. Trzeba pomyśleć nad jakimiś rytuałami spowalniającymi. Nie wiem, czy już koniec października to dobry moment na to, bo by się chciało, żeby listopad, grudzień, żeby cała zima jak najszybciej przeleciały. Ale spróbujemy w grudniu odnaleźć tą magiczną, magiczną magię. Tą taką zimową, fajną magię tego czasu grudniowego, przedświątecznego. Już mam obiecane, że będziemy też odwiedzać jarmark bożonarodzeniowy tutaj, więc no tak, może się trochę w końcu osadzimy, zakotwiczymy. Jak już mówiłam, zmienia się dużo. Znowu. Zmiany triggerują u mnie pewien, znowu, chaos. Ale... no spróbujemy to zmienić. To jest ja spróbuję. Spróbuję to trochę ogarnąć. Gdzieś może usiądziemy, może... zmotywuję się do tego, zmobilizuje się do tego, żeby też Wam trochę opowiadać. Co się dzieje, jak to wszystko płynie, i przez to też sama będę bardziej świadoma, co robię, dlaczego, gdzie, kiedy i dokąd zmierzamy. Tak, to tyle w ten poniedziałkowy poranek. Będziemy dokończyć kawkę, a ona jest ciepła. Mam sobie cynamon, imbir, gałkę muszkatołową, więc ogólnie samo zdrowie. Może sama kawa nie jest specjalnie dobra na ten ból gardła, który teraz mam, ale Przyprawy korzenne, zdecydowanie, więc mam nadzieję, że jednak się od tego poczuję lepiej. No to oto. Mojego poniedziałku. I mam nadzieję, że mikrofon dobrze zadziałał. Zdaje mi się już nagrywać w miarę częściej, a to już drugi dzień z rzędu, kiedy gadam do aparatu, ale nic pomiędzy. E Ostatnie moje vlogi to takie trochę narzekadło i teraz też e korzystam z przerwy, biorąc pod uwagę, że Internet znowu padł, czyli kolejny powód do narzekania. O. Nie lubię tak. Nie lubię tak zdawać sobie sprawę z tego, że wszystko, o czym mówię, wszystko e co się dzieje, to takie powody do narzekania. I odzywam się do Was znowu niepomalowana, nieuczesana, bo faktycznie chora. Jak mówiłam w ostatnim nagraniu, że coś nie bierze, to wzięło. Nawet teraz słyszę, że to chyba słychać albo mam zatkane uszy, albo mój głos brzmi jak ze studni. No tak. Um, chciałabym tutaj kończyć tego, tego vloga. Miałam nadzieję, że wyciągnę jeszcze um, i otworzę przy Was um, moje pismo z urzędu, które już będzie definitywnym znakiem, że ruszam z nowym życiowym projektem. Um, nie ezoterycznym ani trochę, ale chciałam już zakończyć ten temat, tego jeżdżenia do urzędów i tak dalej. Ale no nie wyszło, bo jednak. Mimo, że wysłany z tego samego miasta list z urzędu, no to drugi dzień już... Ja chyba wczoraj jednak nie nagrywałam, to był już... To będzie już trzeci dzień. Poczucie czasu. No właśnie, ale nie doszedł jeszcze ten list, no. Chciałam go otworzyć tutaj na wizji, powiedzieć, że hej, hej, to jest ten projekt, słuchajcie, biorę w tym udział, będę, to, będę zmieniać e, tę część mojego życia, trzymać kciuki i tak dalej. Ale nie wyszło. Więc kończę tutaj, bo zaraz będzie Halloween, a mój, mój kanał na YouTube dotyczy rzeczy ezoterycznych, tarotowych, a no, co jest bardziej ezoteryczne, bardziej widziarskie niż, niż Halloween, więc żeby też nie zanudzać tak tym moim takim sotem wyglądem i, i opowiadaniem o niczym, no to tutaj będę kończyć i następny filmik już będę nagrywać o tym, no jakoś tak trochę halloweenowo, żeby było. Ja tak z biegu internet chyba znowu działa, więc mogę wracać do e, moich obowiązków dzisiejszego dnia, które mam mimo choroby, ale przynajmniej ciepłe kawki. Tak, kończymy tego vloga, żeby nie było cały czas, że e, od e, trzech dni cały czas wszystko to samo. Bywa i tak. Na zdrowie.